Dzisiaj opowiem Tobie o stygmatach Ojca Pio. Salve Maria, nazywam się Stanisław Sadowski i ten kanał jest po to, aby jak najwięcej ludzi poznało tego wielkiego świętego. Jest wręcz poświęcony Ojcu Pio, abyśmy jak najbardziej go pokochali, poznali i jak najwięcej ludzi w Polsce i na świecie wróciło do gorliwego praktykowania wiary katolickiej. Co jest ważne przy stygmatach, już parę razy o tym sobie mówiliśmy, OJCIEC Pio je otrzymuje w 1918 roku na chórze podczas dziękczynienia po przyjęciu Komunii Świętej, zapewne po mszy. I on odprawia to dziękczynienie przed krucyfiksem zawieszonym na balustradzie na chórze i w pewnym momencie ojciec gwardian słyszy krzyk. On nie był wtedy na chórze, ale wbiegał i widzi Ojca Pio leżącego krzyżem, który prawie, z tego co pamiętam, nawet zemdlał. Bo to był tak ogromny ból i go zaniesiono do jego celi, położono i zobaczono, że miał 5 ran. Dwie na dłoni, dwie na stopach i jedna na klatce piersiowej. Przełożeni kapucyńscy zlecają badanie dla lokalnego ordynatora, doktora Luigi Romanelliego, i on ma bardzo ciekawe rzeczy do opowiedzenia na ten temat. Będę bazował tutaj na książce Emanuele Brunato. To był jeden z jego pierwszy syn świętego stygmatyka, pierwszy syn duchowy, który z wielkiego grzesznika stał się wielkim sługą Ojca Pio, jego wielkim też obrońcą. Wielokrotnie mu pomagał, OJCIEC Pio mu też pomógł. I tutaj pisze tak. W czerwcu i w lipcu 1919 roku obrażenia widoczne na dłoniach pokryte były błoną czerwono-brązowej barwy, bez punktu krwawiącego i opuchlizny. Brak również śladów zapalenia sąsiednich tkanek. Przekonany byłem, a wręcz pewny, iż nie były to rany powierzchowne, gdyż przyciskając równocześnie dłoń kciukiem, zaś palcem wskazującym wierzch ręki, czułem wyraźnie, iż w środku było puste miejsce. Nie mogłem stwierdzić, czy przy mocniejszym ściśnięciu palców byłbym w stanie złączyć te dwie przeciwległe błony, gdyż doświadczenie to wywoływało silny ból ojca Pio. Sobie wyobrażam, miał po prostu dziurę. Były dwie błony, które już były pokryte i tam była pustka po prostu. Nic nie było.
Uznając okrutny charakter tego doświadczenia, powtórzyłem je jeszcze kilkakrotnie tego wieczora i przewidziałem je na poranek dnia następnego. Przyznać muszę, że za każdym razem odnosiłem to samo wrażenie i miałem tę samą pewność. Obrażenia stóp mają identyczny charakter, jednak trudne było przeprowadzenie tego samego eksperymentu w przypadku stóp ze względu na ich grubość. A więc on mógł dotknąć, doktor Romanelli, co było ogrom badanie, co sprawiało ogrom bólu dla ojca Pio. On to było ofiarowywał Panu Bogu. Chciał ofiarować je za zbawienie dusz. A to co on mógł po prostu dotknąć dwoma palcami dłoni. To jest dowód po prostu, zeznanie tego lekarza pokazuje, jak on, <laughs> prawdziwość stygmatów. A zaraz to jeszcze dojdziemy, co on będzie dalej pisał, bo to jest bardzo ważne. Kiedy w 1919 roku pierwszy raz odwiedziłem ojca Pio, rana w boku przedstawiała się jako wyraźne nacięcie, równoległe do żeber, długie na 7 do 8 cm. Odnotowałem uszkodzenie tkanek miękkich. Jak w każdym przypadku obrażeń klatki piersiowej nie można było przeprowadzić sondowania rany. Stąd trudno było ocenić jej głębokość i kształt. Rana mocno krwawiła, a krew miała charakter tętniczy. Tkanki znajdujące się w pobliżu rany nie wykazywały żadnych oznak stanu zapalnego, powodowały bolesność, przychodziły najmniejszym ucisku. Jednak w 1920 roku dr Romanelli zauważył na klatce piersiowej zamiast jednej dwie rany, które tworzyły kształt krzyża. Zaobserwowałem także, że rany na dłoniach i stopach pokryte były krwawymi strupami. Oto co stwierdził. Z całą wiedzą i świadomością mogę zapewnić, że rany na dłoniach nie pozostawiają cienia wątpliwości co do ich głębokości oraz powierzchni. Choć nie jestem lekarzem, choć nie jesteście lekarzami, możecie sami stwierdzić, że sztuczna zmiana na ciele nie może spowodować takiego upływu krwi i pojawienia się najpierw strupów, a potem ich odpadnięcia. Proszę zwrócić uwagę na grubość dłoni ojca Pio, a zauważycie, że nie odpowiada ona grubości palca i odpowiedniemu dla niej tętnu. Proszę zbadać trzecią kość śródręcza na całej jej długości, a dostrzeżecie, że jest ona prawie 2 razy większa niż normalnie. Proszę pamiętać, że zmiany dotyczą trzeciej kości śródręcza. Odwiedziłem go 5 razy w ciągu 15 miesięcy, kiedy dostrzegłem zmiany w ranach. Jednak nigdy nie odnalazłem żadnej oceny klinicznej pozwalającej na klasyfikację tych ran. Skoro nauka nie jest w stanie wytłumaczyć niektórych zjawisk, istnieje obowiązek sumienia i uczciwości, polegający na przyznaniu się do własnej niekompetencji oraz niewiedzy. Dlatego w czerwcu 1919 roku napisałem, i teraz to powtarzam raz jeszcze, że dla mnie ran Ojca Pio nie da się w żadnej mierze sklasyfikować. Ze względu na ich charakter i przebieg kliniczny jako zmian chirurgicznych mają inne pochodzenie, które nie jest mi znane. Teraz mówmy wszyscy za wszystkich zdrowaś Maryjo, zostawmy w komentarzach intencje, które prosimy Ojca Pio. Wszystkie intencje z komentarzy będą włączone w intencje najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
Chcesz poznać dalszą historię tych ran? Kliknij w tą playlistę. Jeżeli przegapiłeś któryś z tych odcinków, nie ma problemu. Tutaj znajdziesz wszystkie odcinki z tej playlisty. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanał, zasubskrybuj, bo wtedy wejdziesz w intencję najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Salve Maria.